Gdy już wydawało się, że po kilku katastrofach lotniczych z rzędu w Stanach Zjednoczonych czarna seria już się zakończyła, szokujące nagrania dotarły do nas ze Scottsdale, gdzie czarna seria zebrała kolejne żniwo, a samo nagranie katastrofy pokazuje, że sytuacja ta jest bardzo zagadkowa. Według FlightAware samolot ten został wyprodukowany w 1989 roku i ma numer seryjny 652. Obecnie właścicielem tego samolotu jest Chrome in Hollywood z siedzibą we Franklin w stanie Tennessee. The Music Universe podaje, że należy on do amerykańskiego muzyka Vince'a Neila. Samolot leciał z międzynarodowego lotniska Austin-Bergstrom w Austin w Teksasie.
You may have seen that video of a deadly crash involving a private jet which hit a parked plane in Scottsdale, Arizona.
Być może widzieliście już nagranie ze śmiertelnej katastrofy prywatnego odrzutowca, który uderzył w zaparkowany samolot w Scottsdale w Arizonie.
Turns out that jet is owned by a well-known rock star, and his girlfriend, who was on board, was badly injured.
Okazało się, że odrzutowiec należał do znanej gwiazdy rocka, a jego dziewczyna, która była na pokładzie, została ciężko ranna.
We're learning more about the private plane collision in which rocker Vince Neil's beautiful girlfriend almost lost her life.
Dowiadujemy się więcej o kolizji prywatnego samolotu, w której piękna dziewczyna rockmana Vince'a Neila prawie straciła życie.
The pilot was killed in the crash.
Pilot zginął w katastrofie.
Vince Neil was the frontman for Motley Crue, one of the biggest bands of the 1980s.
Vince Neil był frontmanem Motley Crue, jednej z największych bandów lat 80.
Tommy Lee, Ann Anderson's ex-husband, was the drummer.
Tommy Lee, były mąż Pameli Anderson, był tam perkusistą.
The mishap happened in Scottsdale, Arizona, when Neil's Learjet slammed into a larger parked jet after the landing gear appeared to snap off from the plane.
Wypadek miał miejsce w Scottsdale w Arizonie, kiedy LearJet Neila uderzył w większy zaparkowany odrzutowiec po tym, jak podwozie oderwało się od samolotu.
One of the most critical phases of flight, of course, is the landing.
Jedną z najbardziej krytycznych faz lotu jest oczywiście lądowanie, a załamanie się podwozia sprawiło, że piloci nie byli w stanie kontrolować tego, co się dzieje po wylądowaniu.
And we had a collapse of the left landing gear, which is going to make it extremely difficult for the pilots to control that airplane after it rolls out after landing.
64-year-old Vince Neil was not on board.
64-letniego Vince'a Neila nie było na pokładzie.
His girlfriend, 43-year-old Rain Andriani, who suffered 5 broken ribs, was accompanied by her friend, who was not seriously injured, and several dogs.
Jego dziewczynie 43-letniej Ray Andreani, która doznała złamania 5 żeber, towarzyszył jej przyjaciel, który nie odniósł poważnych obrażeń oraz kilka psów. O tym, co wydarzyło się na lotnisku, opowiedział pracownik lotniska, który na własne oczy zobaczył moment katastrofy LearJeta.
It is rare. Yeah, I've seen three crashes here and significant crashes here in since '83 since I've been at the airport.
Tak, to rzadkość. Od 83 roku, odkąd pracuję na lotnisku, widziałem tu 3 wypadki.
So this was definitely significant.
I to znaczące wypadki. Więc ta była zdecydowanie znacząca.
Definitely the left side was really bent and he started right the tip tank on the side, which is a fuel tank on the left side of the airplane.
Lewa strona przechyliła się ku dole, a on zaczął szorować końcówką skrzydła, która jest zbiornikiem paliwa po lewej stronie samolotu.
Impact was the Lear 35 left nose was pretty well collapsed.
Uderzenie spowodowało, że lewa część nosa Leara 35 się zapadła. Obszar kokpitu został wgnieciony aż do głównych drzwi na boku G200 za skrzydłem tego samolotu, więc jest to znaczące.
The cockpit area was collapsed back to the main door into the side of the G200 behind that aircraft's wing. So
Powiedzieli, że zabrali co najmniej jednego lub dwóch pilotów i najwyraźniej jest też członek załogi w stojącym samolocie na rampie, który również został zabrany.
That's significant. Now, they said they took at least one or two pilots out, and there's also apparently a crew member on the stationary airplane on the ramp.
Przynajmniej nie doszło do pożaru, to byłoby jeszcze bardziej tragiczne.
They took out also.
Z tego punktu widzenia mieli szczęście.
Well, that was sort of fire would have been even more tragic, so they were lucky from that standpoint.
W ciągu 2 minut pojawiło się wiele ratowników.
And there's a lot of cars rolling within 2 minutes.
Widziałem go z naszego biura, dopóki nie zjechał z pasa startowego, mniej więcej w tym miejscu.
I saw them going by from our office until they went off the runway about right here and the gears shut off, and then I couldn't see anything past that.
A podwozie było już zapadnięte, potem już nic nie widziałem. Dlaczego podwozie się zapadło? Na ten moment nie wiadomo, jednak to, co warto zauważyć, co będzie miało duże znaczenie dla śledztwa, to fakt, że podwozie zostało znaleziono daleko przed rozbitym samolotem. Jeśli chodzi o katastrofę w Waszyngtonie, to śledczy wydobyli już najważniejsze fragmenty samolotu i śmigłowca z rzeki Potomac. Śledczy będą szukać śladów na samolocie, które mogłyby dostarczyć wskazówek dotyczących kąta kolizji. Zespoły odzyskały również system unikania kolizji CRJ oraz odzyskały dodatkową awionikę z Black Hawka, podaje NTSB. Krajowa Rada Bezpieczeństwa Transportu ma opublikować wstępny raport na temat przyczyny kolizji w powietrzu do 1 maja, czyli 30 dni po wypadku, po wstępnym dochodzeniu, podczas gdy ostateczny raport spodziewany jest za 12 do 24 miesięcy. Czas na aktualizację dotyczącą katastrofy innego LearJeta, który niedawno rozbił się w Filadelfii. Do sieci trafiło zdjęcie rejestratora rozmów w kokpicie, który jest totalnie zniszczony, a znajdował się on 3 metry pod ziemią, co pokazuje, z jak ogromną prędkością odrzutowiec wbił się w ziemię. W poniedziałek na lotnisku w Ndele na południowym wschodzie Republiki Środkowoafrykańskiej doszło do wypadku Antonowa ANA-26, należącego do ONZ. Według wstępnych ustaleń dwie osoby zostały ranne i zostały przetransportowane do szpitala. Przyczyny zdarzenia pozostają nieznane, a władze wszczęły dochodzenie. Wypadek wstrząsnął lokalną społecznością, a mieszkańcy czekają na szczegółowe informacje. ONZ działa w Republice Środkowoafrykańskiej od lat, wspierając proces pokojowy i dostarczając pomoc humanitarną w trudno dostępne regiony. Boeing 737 MAX 8 linii Gol Linhas Aéreas zderzył się z pojazdem naziemnym podczas startu na lotnisku Rio de Janeiro 11 lutego. Samolot miał wykonać lot do Fortalezy, ale kolizja zmusiła pilotów do przerwania procedury startowej. Na szczęście wszyscy pasażerowie i załoga bezpiecznie opuścili pokład, korzystając z trapów. Nagrania opublikowane w internecie uchwyciły moment, gdy start zostaje przerwany po głośnym uderzeniu.
W zapisie rozmów z kontrolą ruchu lotniczego piloci zgłosili obecność pojazdu na pasie startowym. Władze lotniska potwierdziły później, że pojazd należał do obsługi portu i przez pomyłkę znajdował się na pasie startu samolotu. Linia Gol zorganizowała dodatkowy lot dla pasażerów udających się do Fortalezy, a tym, którzy zdecydowali się pozostać w Rio, zapewniono zakwaterowanie i transport. Inne rejsy na tej trasie odbywały się bez zakłóceń. Trwa dochodzenie mające wyjaśnić, jak doszło do obecności pojazdu na pasie startowym. Wczoraj Su-24MR przez ponad minutę znajdował się w polskiej przestrzeni powietrznej nad Zatoką Gdańską. Rosjanie tłumaczyli to awarią systemu nawigacyjnego, ale eksperci podkreślają, że tego typu działania są częścią stałej strategii Moskwy. Według NATO w 2024 roku odnotowano ponad 400 przypadków przechwycenia rosyjskich maszyn, naruszających prawo międzynarodowe. Podobne incydenty miały miejsce także nad wodami międzynarodowymi oraz w przestrzeni powietrznej np. Finlandii, gdzie rządowy samolot rosyjski wszedł na kilka minut w fińską strefę powietrzną. Eksperci zaznaczają, że wojskowe maszyny Kremla często wyłączają transpondery, co stanowi zagrożenie dla cywilnego ruchu lotniczego. Choć takie sytuacje niekoniecznie oznaczają wzrost napięcia, to każda nieautoryzowana obecność rosyjskich samolotów w przestrzeni NATO jest traktowana jako potencjalne zagrożenie. Linia lotnicza Air New Zealand wprowadza rewolucję w klasie ekonomicznej, wprowadzając łóżka Skynest na długodystansowe loty. To pierwsza realizacja pomysłu kuszetek w tej klasie. Skynest to dwa trzypoziomowe łóżka przypominające te z pociągów. Dostępne są dla pasażerów klasy ekonomicznej i ekonomicznej premium na maksymalnie 4 godziny. Każdy użytkownik otrzyma poduszkę, prześcieradło, koc, zatyczki do uszu, maskę na oczy oraz indywidualne oświetlenie, wentylację i ładowarkę USB przy miejscu. Prywatność zapewni niewielka przesłona. Koszt rezerwacji wyniesie od 400 do 600 dolarów za te 4 godziny. Skynest pojawi się na trasach Auckland-Nowy Jork i Auckland-Chicago. Montowany będzie w Boeingach 787. Mimo że usługa miała być uruchomiona we wrześniu 2024 roku, teraz Air New Zealand ogłosiło, że będzie to późniejszy termin. A w dzisiejszym odcinku Lotniczych Wiadomości to już tyle. Jeśli seria Ci się podoba, to zachęcam do polubienia tego filmu oraz do subskrypcji kanału Samoloty.